Oto nasz redaktor szalony Oskar Gwiazda.
Już?
Dzisiaj wywiad z zwykłym, szalonym dzieckiem i naszym redaktorem Oskarem Gwiazdą. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Chciałabym wiedzieć, jakie pan zna zabytki.
Dużo. Basztę Czarownic, Zamek Książąt Pomorskich, Starą Bramę, Nową Bramę, Bibliotekę Miejską, Hufiec, Starostwo, no Zamek Książąt Pomorskich, tak dużo.
Pan chce przekazać w naszym filmie.
Słuchajcie ludzie, wszystkie zabytki są zajfajne. Kamila Dróż, kamerzystka naszej kamery. Dzisiaj, je, dzisiaj zapytamy ją o różne zabytki. Przykład, Basztę Czarownic. Proszę nam powiedzieć, jakie pani zna zabytki?
Baszta Czarownic, ratusz. Wiele zabytków można zobaczyć w naszym filmie. Jest też Zamek Książąt Pomorskich, Starostwo, Nowa Brama. E, są bardzo dużo kościołów. E, tak jak Kościół Podominikański, Zakon. Co jeszcze by tu powiedzieć? Stary młyn, młyn zamkowy, jeszcze dużo tego jest naprawdę. Kościoły, na przykład Świętej Marii czy Serca Jezusowego. Wiele postaramy się wszystkie umieścić w naszym filmie. Razem z redaktorem Oskarem Gwiazdą i mną. W naszym filmie też e, chcemy przekazać, że zabytki nie są tylko dla starszych, ponieważ em, dzieci też powinny się nimi zainteresować. Są różne,
Gogo, gaga, gogo, gaga.
są różne rzeczy ciekawe w nich, tak jak na przykład w ratuszu jest wieża ratuszowa, którą naprawdę polecam e, iść i zobaczyć. Miasto Słupsk można zobaczyć z wysoka.
Gugu też!
Czy też oto kościół mariacki. Słupski zabytek. Zaraz y, przeczytamy tabliczkę, potem znajdziemy się w jego wnętrzu.
Zaraz zobaczymy wnętrze spichlerza. Zapraszam.
Oto stary spichlerz Richtera. Teraz mieści się w tym herbaciarnia. Oto wnętrze kościoła Świętego Jana. To jest ulica akurat Partyzantów. Tu mieszka nasz redaktor.
A to jego okno. Nie. O, to jest jego okno, jego własnego pokoju. Na samym końcu budynku. Jak widać. Oto most, na którym jeżdżą pociągi. Most kolejowy. Wszyscy mówią na niego katownia. Katownia słynie z dwóch mostów, kolejowego i normalnego mostu, po którym wchodzą y, piesi. Jest to y, dla nas zabytek. Tutaj jest y, krypta, do której może zaraz wejdziemy. A tutaj nasz redaktor.
Jedna jest z tych drabin, nie ma w ogóle szczebelków, ale tu możemy pokazać, ile jest szczebelków. Tu tak dokładnie jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć szczebelków.
Drabina prowadzi w dół, ale jest bardzo stara i szczebelki same odpadają. Można tam wejść. Ja na przykład tam wchodzę. Ale kto by chciał, żeby w pewnym momencie się zawaliło całe jego życie.
A tutaj
Od chwili, gdy cię poznałem, miłość unosi moje powieki. Do, bo kocham tylko ciebie i kochać będę na wieki. Prawdopodobnie ten koleś kiedyś zrzucił się stąd, a przedtem napisał ten wiersz.